Gość poranka dwójki.
A jest nim tancerka i choreografka Anna Hop. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Autorka choreografii, reżyserii jednego, jednej z części wieczoru baletowego w dwóch częściach, Fredriana. Premiera już w najbliższą sobotę w Teatrze Wielkim Operze Narodowej. To wieczór przygotowany w związku z dwusetną rocznicą urodzin Stanisława Moniuszki, rokiem moniuszkowskim, ale myślę bardzo ciekawy i gdybyśmy byli w teatrze dramatycznym, który operuje słowem, powiedziałbym bardzo zabawny, bo tematem czy pewnym motywem jest twórczość Aleksandra hrabiego Fredry.
Zgadza się. Myślę, że nie tylko słowo, ale i ruch przede wszystkim również może być zabawny. W końcu naszym jakby oryginalnym językiem, w którym się komunikujemy, jest ruch.
Dla tancerzy owszem, jak w takim razie przełożyć ten sposób myślenia ze słowa, y, szczególnej frazy hrabiego Fredry, y, dowcipu sytuacyjnego na y, to, co dzieje się w ruchu, w geście?
To jest bardzo dobre pytanie i to jest pytanie, które sobie zadawałam, gdy dostałam taką propozycję, tak, żeby stworzyć ten spektakl. No i musiałam rzeczywiście jakby swoje myślenie przestawić, tak? No nie mogłam niektórych rzeczy rozwiązać słownie, musiałam przełożyć to na sytuację, w związku z czym musiałam również dokonać paru zmian w, jakby w samej treści, po to, żeby jakby konsekwencje, żeby wydarzyło się to, co ma się wydarzyć w tym spektaklu. No, jakby głównie rozwiązywałam to sytuacyjnie, czyli musiałam trochę tam korekt dokonać.
A ta część, za którą pani odpowiada, to mąż i żona, czyli no, bardzo ciekawa i zabawna opowieść o no właśnie docieraniu się, niedocieraniu się, o tych relacjach, o miłości, o relacjach między kobietą a mężczyzną, czyli w gruncie rzeczy o wątku starym jak świat. Powiedziała pani, otrzymałam propozycję. Kiedy usłyszała pani, że to właśnie będzie na motywach Fredry, to na początku był entuzjazm, czy raczej przyszła do głowy zemsta i takie poczucie, że, że coś z tą ramotką jednak będzie trzeba zrobić?
Nie, absolutnie. Raczej, raczej to był entuzjazm i wyzwanie. I Fredry absolutnie się nie bałam, wręcz odwrotnie. Bardzo się cieszyłam, że, że Fredro i że na zabawnie. Natomiast jakby tutaj zestawienie, to, to co było prawdziwym wyzwaniem dla mnie, to było zestawienie Moniuszki z Fredrą. Tak musiałam ich ożenić. I to było, to było um, wyzwaniem dużym, dlatego że muzyka była zamkniętą całością i na, inną dramaturgicznie, tak? To był, muzycznie to był spektakl, który miał inną troszeczkę historię.
Mówimy o Na kwaterze.
Na kwaterze, tak, Moniuszki.
A jaka jest historia tego spektaklu?
Oj, myślę, że nie, nie ma sensu jakby w tym momencie się w to wdawać, dlatego że to jest bardziej wojskowy temat, dość też zabawny, natomiast to było, to, to nie był z tego, co czytałam, jakiś duży sukces, więc myślę, że to możemy ten temat zostawić. Natomiast jakby Moniuszko napisał tę muzykę i ta muzyka rzeczywiście była jakby dramaturgicznie do czegoś innego, tak? I, i teraz jak połączyć coś, co, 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 co muszę, tak, w jakiś sposób tam połączyć, czyli mam dramaturgicznie męża i żonę Fredry, a muzycznie na kwaterze Moniuszki. No i tutaj się zaczęły, zaczęły schody, ale mm,
Są pewne punkty wspólne. Jeżeli temat wojskowości z niektórymi małżeństwami, znam historię o pruskim drylu wprowadzonym przez y, żonę bądź męża.
jest, tak, tak, tak. Właśnie. Zgadza się, tam były, znaczy w ogóle jak zaczęłam słuchać muzyki, to na początku zupełnie szczerze mówię, że byłam przerażona, co mam z tym zrobić, ale to była kwestia mojego podejścia. Musiałam po prostu swoje podejście zmienić, zastanowić się, w jaki sposób to ugryźć i jak, jak do tej muzyki podchodzić. No i z Moniuszką bardzo dobrze nam się zaczęło pracować w momencie, kiedy ja jakby się już, kiedy znalazłam pomysł na to, jak to zaadaptować, jak sobie z tym radzić. No i od tamtej pory współpraca układa nam się świetnie.
Zdradzi pani, na czym polega ten główny pomysł, wokół którego wszystko jest obudowane?
Oj, nie wiem, czy tam jest jeden główny pomysł, ale po- powiedzmy, że takim założeniem moim, jak czytałam Fredrę, stwierdziłam, że to jest telenowela. Jakoś tak tyle tam się dzieje, tyle wątków miłosnych, każdy z każdym się zdradza, że w sumie można byłoby z tego zrobić serial e, brazylijski. No i na tej podstawie jakby zaczęłam sobie w ten sposób o tym myśleć, tak, że to, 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 to jest troszeczkę przerysowane, to jest oczywiście o życiu jak najbardziej, ale im bardziej telenowela, tym bardziej o życiu <laughs> tak naprawdę, bo życie pisze bardzo różne scenariusze. I to jest chyba taki główny, główny pomysł. Natomiast jeszcze to potraktowanie muzyki Moniuszki z mojej strony, jakby starałam się wykorzystać maksimum tego, co mogę, które, tego, co mi pasuje dramaturgicznie. Natomiast potrzebowałam dramaturgicznie rzeczy, których, jakby fragmentów muzyki, których mi brakowało. I dlatego poprosiłam Wojciecha Kostrzewę, młodego kompozytora bardzo zdolnego, o to, aby mi pomógł i dopisał w charakterze moniuszkowskim interludia, tak żeby dramaturgicznie, żebym miała po prostu całość.
Mhm. A czy w warstwie scenograficznej, w warstwie kostiumów jakoś ten e, pomysł będzie widać? Czy, czy będzie to jednak powrót do czasów Moniuszki, Fredry?
Nie, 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 nie. Jakby wizualnie, wizualnie inspirację czerpałam z lat pięćdziesiątych, sześćdziesiątych, natomiast nie chciałam osadzać tego w konkretnych latach. Z jednej strony trochę jeszcze pasują te lata pięćdziesiąte, sześćdziesiąte, ponieważ jakby normy społeczne, tak, to, to że musi być to małżeństwo, że mąż, żona, dzieci i tak dalej, jakby były dość zbliżone do, do, do czasów Fredry. Natomiast nie chciałam tego osadzać ani w konkretnym miejscu, ani w konkretnym czasie, raczej zbudować świat, który będzie pasował tym postaciom, który będzie pomagał im i, i jakoś prowadził. Więc wizualnie <clears throat> Jest troszeczkę inspiracji z lat pięćdziesiątych, sześćdziesiątych, troszeczkę filtru, powiedzmy tak jak z filmów Wesa Andersona, Wesa Andersona. <clears throat> Również modowe inspiracje, jakby to były pierwsze jakieś tam nasze pomysły. I tutaj Monica Bellucci, Dolce Gabbana, jakaś letnia kolekcja, Włochy, południe, lata pięćdziesiąte. Także, także wizualnie to było to, nie idziemy w czasy Fredry.
Jak mąż i żona jest dopełniany, a właściwie poprzedzany przez przypowieść sarmacką, czyli balet Konrada Drzewieckiego, bo to będą takie dwie jednoaktówki następujące po sobie.
Ja myślę, że przede wszystkim...
Łączy je na pewno Fredro i Moniuszko, to, to jasne.
Tak, tak, tak. To jest jakby na tej samej kanwie, tak? Więc myślę, że to jest przede wszystkim to połączenie. Natomiast myślę, że to są też dwa różne spojrzenia na obu twórców z perspektywy dwóch różnych pokoleń, tak, choreograficznych, bo, bo premiera Przypowieści Sarmackiej była w siedemdziesiątym piątym roku. No, to, to jest pra, prapremiera, czyli premiera światowa będzie w dwa tysiące dziewiętnastym, tak, za, za dwa dni. Także myślę, że po prostu spojrzenie na tych samych twórców i na podobny temat, może z dwóch różnych perspektyw pokoleniowych. No ale myślę, że to, to, to jest jeszcze jakby dodatkowo aspekt taki, że ta pierwsza część jest troszeczkę jak, jak w muzeum, tak, że bierzemy coś, co powstało jakiś czas temu i wznawiamy, czy, czy od, odnawiamy, tak, i, i pokazujemy to widowni, natomiast druga część to jest coś zupełnie nowego.
Mhm.
E, dlatego troszeczkę
Czyli też możemy zestawić tak historię polskiego baletu, polskich realizacji baletowych, pokazać, jak to wygląda w momencie, kiedy pani mierzy się współcześnie z, z takimi tematami.
zdecydowanie.
Jest pani tancerką, choreografką. To jest dość naturalny proces rozwoju tej kariery, przekształcenia kariery, ale chyba dostępny nielicznym. Czuje się pani wyjątkowo?
Nie wiem, czy naturalny. Tak, czuję się zdecydowanie wyjątkowo. Nie wiem, czy naturalny...
Znaczy naturalny w tym sensie, że jeżeli jest się tancerzem, to no została pani w tej dziedzinie, którą się pani zajmowała od, jak się domyślam, wczesnego dzieciństwa.
Tak, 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 tak. Tak, zdecydowanie i jakby w związku z tym czuję się szczęściarą po prostu, tak? Mam dużo, dużo szczęścia. Zaczęłam też bardzo wcześnie i to było zupełnie instynktownie, nie było to ani wymuszone i myślę, że jakby na tym, na tym polega całe to, cała sprawa związana z tym, że, że jakby mi się ta kariera układa teraz dwutorowo i bardzo chcę kontynuować to dwutorowo. Póki mogę, będę to łączyła i zdecydowanie jestem, chcę dalej tańczyć. dziesięć lat jestem w balecie, Polskim Balecie Narodowym i też powiedzmy dziewięć lat, dziesięć jakby robię choreografię. Natomiast to, to, że tak powiem, raczkowało, przybrało trochę więcej tempa w, po, po jakichś tam pierwszych, większych spektaklach.
No natomiast to jest nadal początek.
A łatwo, łatwo się zmienia te role, w, rozumiem, w ramach jednego zespołu baletowego.
O, nie wiem, czy tak łatwo. Właśnie myślę, że troszeczkę trudniej w ramach jednego zespołu, kiedy trzeba zarządzać swoimi kolegami, prawda, z, z, z którymi się
A w innych przypadkach razem z nimi y, być wykonawcą, tak.
dokładnie tańczyć. Dokładnie, więc myślę, że troszeczkę łatwiej jest w innych miejscach, tak jak się jedzie gdzieś do nowego zespołu i się robi od, od, od początku. Natomiast no, bardzo doceniam możliwość, że, że mogę to robić, tak? I, i myślę, że dzięki temu też, że to są moi koledzy i dzięki temu, że mamy troszeczkę inną relację, myślę, że ten spektakl też zyskuje, bo, bo mieliśmy dużo, dużo współpracy przy tworzeniu tego spektaklu.
Anna Hop, autorka choreografii do Męża i żony, premiera już w sobotę w Teatrze Wielkim Operze Narodowej. Bardzo dziękuję, życzę wszystkiego dobrego i udanej premiery, chociaż życzy się chyba, czego się życzy tam tancerzom? Połamania?
Połamania nóg.
Życzymy. I zapraszamy Państwa jednocześnie do słuchania dziś wieczorem o dwudziestej drugiej audycji Moniki Zając z cyklu Przed premierą, bo Monika zabierze Państwa właśnie za kulisy Fredriany, czyli tej nowej premiery baletowej Teatru Wielkiego Opery Narodowej. Wszystkiego dobrego raz jeszcze.
Bardzo, bardzo dziękuję.